Witajcie, kochani. Jest dopiero 5:00, ale wy już jesteście pewnie na nogach przez natłok prac domowych. Wiem, że będzie wam ciężko wygospodarować trochę czasu, żeby wysłuchać dzisiejszy podcast. Ale w tym zakręconym czasie starajmy się pamiętać o Jezusie, bo przygotowanie duchowe jest o niebo ważniejsze od przygotowania choćby 12 posiłków. Na ostatni standardowy odcinek z cyklu wybrałem fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza. Po przeczytaniu tego fragmentu nasuwa mi się taka myśl. O co właściwie chodzi z tym obrzezaniem i dlaczego było ono tak ważne dla Żydów? Fragment ten czytamy dzień przed Wigilią, więc czy ma to jakiś związek z narodzeniem Pana Jezusa?
Czytamy ten fragment bardziej ze względu na samo narodzenie Jana niż na jego obrzezanie. Święty Jan Chrzciciel jest poprzednikiem Pana Jezusa. Cała jego historia tak jakby uzupełnia historię Bożego Narodzenia. Mamy dwa bardzo podobne zwiastowania. Anioł Gabriel najpierw ukazuje się Zachariaszowi, a potem Maryi. Mamy nawiedzenie świętej Elżbiety, kiedy spotykają się ci dwaj nienarodzeni jeszcze chłopcy. Mamy dwa piękne hymny, które wypowiadają w Ewangelii Maryja i Zachariasz. No i mamy narodzenie i obrzezanie najpierw świętego Jana, a potem Pana Jezusa. I myślę, że to takie splecenie tych dwóch historii to jest piękny symbol, że Pan Jezus chciał właśnie spleść swoje życie ziemskie z życiem ludzi i z ziemską rodziną. Możemy sobie tak pomyśleć, że to nas dotyczy osobiście, że Pan Jezus chce tak wplątać się w nasze życie, chce być Jego częścią. Natomiast samo obrzezanie było związane z przymierzem. Ten nakaz obrzezania pojawia się po raz pierwszy u Abrahama, w historii Abrahama. I właściwie to o to samo chodzi, co już powiedziałem, o tym splątaniu Pana Jezusa z nami. Bo przymierze to była więź pomiędzy Bogiem a narodem. Są na przykład takie fragmenty, ta myśl się wielokrotnie powtarza. Wy będziecie mi narodem, a ja będę waszym Bogiem. I obrzezanie jest takim znakiem właśnie przynależności do Boga i jednocześnie przynależności do narodu izraelskiego.
To jest coś strasznie ważnego też osobiście w naszym życiu. Być czyimś. Takie poczucie przynależności. W dużym stopniu cenimy sobie swoją niezależność i wolność, ale jednocześnie myślę, że każdy chce być kogoś. Zresztą to chyba można powiedzieć jedna z definicji miłości, zwłaszcza małżeńskiej. Wydaje mi się, że w jednym popularnym serialu tak brzmiała formuła przysięgi małżeńskiej. Ja jestem twój, ty jesteś moja, dzisiaj i do końca moich dni. Święta są taką dobrą okazją do poczucia tej przynależności. Kiedy spędzamy czas z rodziną, czujemy, że jesteśmy na swoim miejscu. Mamy korzenie, nie wzięliśmy się znikąd. Może nam być lepiej lub gorzej, no wiadomo, że nie zawsze czujemy się super, ale poza jakimiś takimi naprawdę patologicznymi sytuacjami, to cenimy to swoje miejsce na świecie. Rodzina to jest właśnie takie miejsce dane przez Boga. I jeszcze jedno skojarzenie. Obrzezanie odbywało się ósmego dnia. Ósemka to jest symbol nieskończoności i jednocześnie taka liczba poza porządkiem świata. W 7 dni Bóg stworzył świat i jeszcze zdążył odpocząć. A 8 to początek czegoś nowego, jakby nowe stworzenie, nowy świat. I to może być najlepsze powiązanie z tym narodzeniem Pana Jezusa, bo On przyszedł na ziemię, żeby odnowić stworzenie. Można powiedzieć, żeby stworzyć nas na nowo.
Powierzmy Panu Jezusowi ten dzisiejszy dzień. Prosimy Cię, Panie, bądź dzisiaj z nami i z naszymi rodzinami. Pomóż nam dobrze wykorzystać ostatni dzień Adwentu i otworzyć swoje serce na Twoje działanie. Daj nam cierpliwość i serdeczność wobec wszystkich, których dzisiaj spotkamy. Amen.
Amen. Zdecydowanie przyda nam się dziś wsparcie Pana Jezusa i sporo cierpliwości do naszych najbliższych. Ale jeśli przejmiemy się całym tym adwentem, tym, że Jezus pragnie się tak splątać z nami, to my też nie będziemy chcieli uciec od naszych bliskich, nawet jak nam trochę dadzą w kość. Nie będziemy próbowali zamknąć się w telefonach, mediach i tak dalej. Ale tak jak Jezus docenimy ludzi takich, jakimi są, takich niedoskonałych. Tak jak Pan Jezus będziemy gotowi zmierzyć się z tą ich niedoskonałością. I tego Wam dzisiaj życzę, a jutro już ostatni i wyjątkowy odcinek Lampionów. Do usłyszenia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.